Ty byłeś tak blisko perma! Jak usłyszałem ten alert i odwróciłem wzrok. Dupa czysta i sucha. No bo są gorsze rzeczy, na które można uczestniczyć. Na przykład pogrzeb. No gorszy. Mniej pogu. Typo bez kitu. Także dzisiaj, Labo, misja jest prosta.
No, jaka jest misja? Powiedz mi. Misja numer raz.
Dzisiaj, kurwa, lecimy, nie? No, powiem ci, że chyba czegoś nie zrobiłem, czego powinienem zrobić.
Wiesz co ci powiem? Ja chyba...
O kurwa.
Ty do Kajperiku lecimy.
O kurwa.
Hello, I'm under the water, please help me.
To jest kurwa bozo.
No
Lepiej zostać w furze. Tu przynajmniej mamy powietrze, nie?
Nie, dusimy się.
Nie no nie, właśnie nie dusimy się. Niby się dusimy, ale...
Thanks. I'm glad you came along.
Ała. Oczywiście.
To się delikatnie skomplikowała. Nicole dostała zadanie od kartelu, żeby się naprawić, zrekompensować, ale Nicole jest taka malutka, shy, więc poprosiła mnie o pomoc i ja to zadanie również spierłem, więc ona się troszeczkę zdenerwowała i zrobiła kilka agresywnych rzeczy. A ja zrobiłem też agresywne rzeczy i Nikodem się zdenerwował i zrobił również agresywne rzeczy.
Nikodem się zdenerwował i zrobił również agresywne rzeczy. Okej, a gdzie teraz jest jej ciało? Możesz mi trzymać za rękę, proszę, żebym nie spadł.
Widzisz, że to jest bardzo ciekawa onomatopeja, że tylko ty spadasz.
Carbonara. Ręce do góry podnieś.
Wiesz co, Grzegorzu, nas różni? Ciebie i mnie? Że ja może i mam głupią ekipę, ale kocham ich ponad wszystko. Jak masz kogoś ścigać za morderstwo Nicole, to ścigaj mnie. O kur... And it's gone! Wsiadaj, wsiadaj!
Wsiadaj do nas! Do naszej łodzi!
O kur... Wsiadłem do złej! Dobra, dawaj, mamy dwie, zajęliśmy dwie! Płyń, płyń, płyń! Kurwa, no Grzegorz do was wsiądzie, wy jesteście! No, my musimy Dzień dobry.
Dobry.
Kim pani jest? Kim pani jest?
Słyszałaś kiedyś o ekskluzywnych menelach? O nie, to Shani.
To jest policjantka.
Pani z policji?
To.
Bo ja mam swoje rodeo.
Swoje rodeo masz?
Tak.
Super.
Normalnie mam 17 krów, 8 kurczaków i świnie.
No właśnie szukam. O, ale wyglądam slay.
Zastrzelcie mnie, kurwa.
Zastrzelcie mnie również. Dzięki z góry.
My stoimy z zakładnikami
Ty, hydra, pikuje.
Patrz, kurwa to!
Glad you came along.
Nie, zabił się. On nie żyje, nie, on nie żyje.
Dobra, Zabiłem się dlatego, że miałem mało HP, ale to wyjdzie.
O kurwa!
Umarł.
Widzę zwłoki! Widzę... O kurwa, jest pod wodą, nie żyje!
Jak pod wodą był na moście?
Widzę cię? A da się skoczyć? Da się skoczyć?
O kur... Przy mnie pod mostem, jestem idealnie pod mostem! Dobra, takiej kombinacji to jeszcze kur... było.
Ja jestem stary, nie widzę. Ja jadę, przyjeżdżam, przyjeżdżam. Oj, dawaj, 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 dawaj!
BOB! O kur...
Lupa, lupa,
Żyć?
Słucham?
Ja tutaj tak pana złapię.
Jeszcze raz mi tutaj powie.
Jeszcze tutaj. Tak? O Jezus Maria, nie!
Kolego!
Nie! Ja mogę to wytłumaczyć. Nie, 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 nie.
No, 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 to zadzwonił.
Zadzwonił do mnie jakiś chłop, się nazywa Pierdolec i powiedział tak.
No, no, no. Co powiedział, co powiedział? No, co powiedział?
Jezus Maria.
No, powiedz, co powiedział, co No, powiedz, co
Nie, nie. O Jezu, o Jezu.
Powiedz, co powiedział, powiedz, powiedz, powiedz.
O kur...
A co on tam kurwa robi po prawej?
O kur...
O, macie a nie, to jest do paliwa nalewania. Dobrze. Pożyczę ten młotek.
Co pan kurwa? Dobra, ty to jest przecież rozpi***ne jeszcze bardziej niż było.
Nie, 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 spokojnie.
Co pan
Bezpiecznik i wszystko będzie dobrze.
Aż mam ciarki.
A co jesteś w stanie nam zaoferować?
Łamania.
Była sobie świnka mała.
Łam drugi.
Kurwa się nazywała. Oj, Gregory, Gregory, Gregory.
Co robimy panowie z nim?
No co, ja bym go zakopał i tyle, no nie byłoby problemu. No chyba że dalej coś do niego czujesz, to inna sprawa.
A skąd w ogóle taka jakaś kur... Dygresja? Ja nie wiem, co z nim zrobimy, a nie kurwa.
Bo zacząłeś się jąkać teraz, wiesz? Taka dygresja. Sprawdzałem się.
Bo nie wiedziałem, co to znaczy dygresja i dywersyfikacja.
Ewron wiadro.
Romano?
Antonio.
Antonio, poczekaj na chwilę. Ej, Grzegorz! Wydaje ci się, że kur... ja wszystkiego zapomniałem, ale wydaje ci mi się, że to ty zapomniałeś, do czego jestem kur... wolny. Leżysz kur... Uuu, kur... Dym! Dym, dym, dym! Jestem window, jestem window.
Mamy Erwina na... Pod ścianę dawaj. Jedziemy.
O, to ja idę.
Dawaj, dawaj.
Thanks. I'm glad you came along.
Zyt.
Bez pastora.
No i po co to robisz?
Tylko żeby ci uświadomić, że mogłem. <laughs> Lecimy. Czyli wiesz o tym, a nie muszę ci nic udowadniać.
Tam jest błogosławieni cisi, którzy nie widzieli.
Ci, którzy... Nie, ci.
Ci, si.
Słuchaj, kurwa, ja to pisałem, czy ty?
Tak się składa, że Jezus nie spisał.
Tak się składa, że ja pisałem.
Tego.
Byłem redaktorem naczelnym.
Ty pisałeś. <laughs> Redaktorem naczelnym Biblii byłeś.
Tak się składa.
To czemu cię na okładce kurwa nie ma, Jezusie?
Nie mów tak do mnie, bo wypier... ci zaraz kora. Z dupy, panie policjancie. Lej mi do mordy!
Lej go.
Leję, leję. Aaaa! O tak.
Proszę bardzo, i jeszcze tutaj parę cygaro.
O, lecimy.
Proszę bardzo.
Świetnie, dziękuję. Może z tego
Teraz czuję, że żyję.
Miłego.
Miłego, panowie, ja tutaj z szefem policji się zabawię. Grzegorz, masz
Rozrywkach. Zaśmiał się.
Podziwiam sztukę, jaką jest ciało kobiety w pełnej okazałości, jakbyś nie widział.
Upił łyk alkoholu.
Wiem, że nie pasuje tutaj tak dobrze jak ty, Gregory. Pewnie zabawiasz się z takimi paniami w każdej wolnej chwili, actually.
Odpowiedział mu chłodnym tonem Erwin.
O dziwo wiem, że to ty jesteś tutaj zdecydowanie częściej ode mnie. Zapadła na chwilę cisza. Czyżbyś teraz zatapiał swoje smutki w alkoholu i dziw? Humor Gregory'ego diametralnie się zmienił, jakby teraz czuł urazę do Erwina.
Tylko alkoholu.
Poprawił go, nie zaprzeczając na temat swojego samopoczucia.
Teoretycznie trochę łatwo.